Witam. Tym razem na warsztacie do naprawy President Grant. Już jest troszeczkę porozkręcany. Ten radiotelefon już wcześniej pokazywałem i klient zdecydował się na naprawę, więc pokażę, jak wygląda panel przedni w tym radiotelefonie, bo poprzednio był jeszcze poskręcany, a tu widać teraz pęknięcia, ale jeszcze obudowa jest cała. Najprawdopodobniej radiotelefon upadł komuś, ponieważ oś cała od potencjometru, od regulacji czułości odbiornika i mikrofonu, oś pękła i potencjometr jest cały do wymiany. Natomiast w tym radiotelefonie no były już tu ślady, o proszę zobaczyć, przy końcówce mocy tranzystory już były wymieniane, robione były zera piątki, także pokazywałem już ten radiotelefon i końcówka mocy w tym radiotelefonie wygląda w ten sposób. To oczywiście wszystko będzie do usunięcia, więc te tranzystory trzeba usunąć, ponieważ nie są po pierwsze oryginalne, po drugie są to tranzystory o małej mocy wyjściowej i z tego co pamiętam chyba, chyba nawet jeden jest spalony. Także radiotelefon ma bardzo małą moc wyjściową. No nie pamiętam już w tej chwili jaką, ale, no ale to nieistotne, bo, bo pokazywałem to już w poprzednim filmie. Natomiast teraz mogę zająć się, po pierwsze może wymienię ten nieszczęsny potencjometr i zajmę się końcówką mocy. Także to wszystko do usunięcia. Tu łącznie proszę zobaczyć, nawet z podkładkami izolującymi dam oryginalne. No tu widać, że jeszcze, jeszcze te tulejki dystansowe chyba są oryginalne, ale tak czy inaczej wszystko jest do usunięcia i poprawienia. Potencjometr w radiu już wymieniony, także już elegancko działa. No niestety obudowa jest popękana, no ale trzyma się jeszcze, także daje radę. Jak miałem panel przedni już zdemontowany i dostęp łatwiejszy do wszystkich podzespołów, to oczywiście zakonserwowałem potencjometry, przełączniki. No, powinno to jakoś znów przez ładnych parę lat działać bez problemu. Wyjąłem już Tranzystory od końcówki mocy. Tu jeszcze został mi ten nieszczęsny przewód zasilający, który no, w zasadzie, szczerze powiem, wiecie co, ja go obetnę już, o, w ten sposób, bo też ktoś tak zrobił, nie wiem, lampka nocna. To ma być zrobione prawidłowo, elegancko, to ma działać, a nie wyglądać jakby, już nie powiem co. Wymontowana końcówka mocy. Oczywiście będą nowe podkładki izolacyjne, nowa pasta termoprzewodząca, nowe śrubki, takie jak powinny być w oryginale. Wszystko jest wyczyszczone. No to jeszcze paskudztwo muszę zdemontować. Także zabieram się za drugi etap działania. Natomiast, natomiast tu mam o właśnie tranzystory i proszę zobaczyć. Wstawione były czterowatowe tranzystory w końcówkach mocy. Wszystkie są jednakowe. I tu chyba jeden któryś z nich, już nawet nie wiem który, bo to wszystko złom, jest spalony. No to jest, te śrubki, niektóre są oryginalne, tu jedna była o taka na wkrętak płaski, więc to też od razu do wyrzucenia. A te są oryginalne, można je użyć. Izolatory ceramiczne oryginalne, także zostają, no ale te diody na tranzystorach też do wymiany. No ktoś tak poprzyklejał, powstawiał takie byle co, więc wszystko jest do poprawienia. Natomiast to wygląda, radiotelefon wygląda w ten sposób, przynajmniej na razie. Także jak będę miał zamontowane tranzystory mocy, będzie można ustawić prąd spoczynkowy, posprawdzać, czy jest wszystko w porządku. Także następny etap prac. No tu też już oczyściłem, przygotowałem do ponownego lutowania tranzystorów w końcówce mocy. Tranzystory w końcówce mocy już przylutowałem, natomiast może to pokażę za chwilkę, natomiast w tej chwili radiotelefon grzeje się już od pewnego czasu, aby trochę nabrał temperatury i będę regulował generatory, będę ustawiał generatory. W tej chwili Sonda pomiarowa przylutowana jest do pierwszego generatora, także mamy tu możliwość zobaczenia, jak to wygląda i jak to będzie działało. Natomiast aby wyregulować generatory, muszę mieć dostęp tu do oczywiście dławików. No i trzeba będzie to teraz ładnie ustawić, wyregulować, tak aby radiotelefon stał dokładnie w częstotliwości. Zazwyczaj pierwsze strojenie generatorów robię w modulacji S S B, a dokładnie na wstędze górnej, czyli U S B, ponieważ jest to najważniejszy rodzaj modulacji w tego typu radiotelefonach. Natomiast jeśli chodzi o dolną wstęgę, praktycznie w ogóle się jej nie używa przy tych częstotliwościach, ponieważ wstęgi dolnej używa się do częstotliwości dziesięć megaherców. Tak przyjęło, przyjęło się w radiokomunikacji. Natomiast od dziesięciu megaherców wzwyż używa się górnej wstęgi U S B. No wiadomo, że jeśli w radiotelefonie mamy obydwie wstęgi, no, możemy przełączyć radiotelefon i również w paśmie C B rozmawiać na dolnej wstędze, ale generalnie, y, tak przyjęło się w radiokomunikacji, tak jest, że powyżej dziesięciu megaherców rozmawiamy modulacją U S B, czyli górna wstęga. Częstotliwość generatora górnej wstęgi to dziesięć przecinek sześćset dziewięćdziesiąt dwa i pół. Tu jak widać trzy herce powyżej. Nieistotne, zazwyczaj firmy podają tolerancję plus minus dziesięć herców. No i te generatory no niestety będą sobie troszeczkę pływały, no ale trzy herce jest to jak najbardziej w granicach tolerancji błędu, więc można uznać, że jest idealnie. Dla dolnej wstęgi ta częstotliwość powinna wynieść dziesięć przecinek sześćset dziewięćdziesiąt siedem pięćset, czyli tu mamy dwa herce powyżej, nieistotne. Jest ustawione idealnie. Teraz jeszcze trzeba ustawić generator w modulacji A M F M. No i tam w zasadzie ustawia się, to ponieważ A M i F M jest dokładnie na tej samej częstotliwości, wystarczy ustawić, nieważne w którym rodzaju modulacji, bo to jest jedno i to samo, można tak rzec.
I tu również generator ustawiony idealnie, czyli A M dziesięć przecinek sześćset dziewięćdziesiąt pięć zero zero zero, no jak widać pięć herców bez znaczenia. Można powiedzieć, jest git. Teraz ustawienie następnych generatorów, ponieważ w tym radiotelefonie mamy nawet trzy generatory do ustawienia. Radiotelefon posiada trzy czterdziestki, a jest to starsza wersja, oczywiście prezydenta Granta, więc no, tak został po prostu zbudowany, tak inżynierowie wymyślili ten radiotelefon. No, późniejsze wersje, czyli prezydent Jackson, był już zupełnie inaczej wykonany, a przynajmniej synteza już była inna. No i tamten radiotelefon miał pięć, a później sześć czterdziestek. Tu mamy oczywiście prezydenta Granta, więc no tak to zostało zrobione, że no nie wiem, czy to będzie widać w tej chwili, ale pokazywałem taki radiotelefon już kiedyś. O właśnie. No nie chcę tu przekręcać za mocno, ale, ale o teraz myślę, że będzie to widać. Tu mamy pierwszy generator, tu mamy drugi generator, tu mamy trzeci generator. Także naprawdę jest co stroić w takim radiotelefonie. Teraz zabieram się za strojenie następnego generatora. Muszę zmienić sondę pomiarową w inne miejsce. Natomiast sam radiotelefon oczywiście został wyprodukowany w piątkach, więc pierwsze strojenie należy wykonywać w piątkach, czyli w systemie europejskim. Górna wstęga, częstotliwość szesnaście przecinek pięć jeden dwa pięć zero zero, jeden dwa herce powyżej, bez znaczenia. Dolna wstęga L S B szesnaście przecinek pięć zero siedem pięć zero zero, dwa herce bez znaczenia. Dla A M-u i F M-u częstotliwość powinna wynieść szesnaście przecinek pięć jeden i cztery zera. I tu też jest ustawione idealnie, więc można śmiało powiedzieć, że jest, że jest ustawione poprawnie, prawidłowo. No teraz oczywiście kilka dni grzania, stygnięcia i sprawdzania częstotliwości, czy jest, czy te parametry się nie zmieniają, bo jeśli parametry teraz generatorów będą się zmieniały, to, no to trzeba będzie to korygować, także troszeczkę to jeszcze potrwa, ale już jest wstępnie ustawione bardzo dobrze.
To może teraz pokażę końcówkę mocy, jak wygląda. Tak wygląda końcówka mocy zrobiona przeze mnie. Tranzystory powstawiane. Tu jak widać diody na płytkach, nowa pasta termoprzewodząca. I tu mamy tranzystor C dwadzieścia jeden sześćdziesiąt sześć, natomiast tu są dwa tranzystory dziewiętnaście sześćdziesiąt dziewięć. Prądy spoczynkowe ustawione. Myślę, że końcówka mocy jest w porządku. Można teraz, no co jeszcze sprawdzić? Można sprawdzić jeszcze moc wyjściową tego radiotelefonu, natomiast, natomiast jeszcze za chwilkę opowiem coś o generatorach w tym radiu, ale najpierw może sprawdzimy sobie, jaka jest moc wyjściowa tego radiotelefonu. Kontrola parametrów nadajnika, radiotelefon podstawowa czterdziestka. W tej chwili mamy A M, dwudziesty kanał. W piątkach mówiłem? Tak, mówiłem. No to jedziemy. Radiotelefon powinien, powinien mieć fabrycznie dziesięć watów A M F M. Mamy troszeczkę więcej, dwanaście i osiem, dwanaście i dziewięć dziesiątych wata. Częstotliwość, proszę zobaczyć, osiemnaście herców tylko powyżej kanału, czyli dwadzieścia siedem przecinek dwieście pięć przecinek zero osiemnaście. Czyli osiemnaście herców mamy powyżej, moc. No w tej chwili tranzystory już się rozgrzewają, więc dwanaście i siedem dziesiątych wata, troszeczkę więcej niż fabrycznie ustawiłem oczywiście. Natomiast teraz uruchomię generator. Nie będę Oli męczył. Z modulacją proszę zobaczyć osiemnaście watów, moc P E P. Nie męczę nadajnika wobec tego. I teraz mamy wstęga górna. Wstęga górna U S B, dwudziesty kanał w piątkach, podstawowa czterdziestka, uruchomiony nadajnik. Brak mocy wyjściowej, uruchomię generator, dwadzieścia pięć watów mocy wyjściowej. dwadzieścia pięć watów mocy wyjściowej, radiotelefon fabrycznie powinien mieć, nie pamiętam, ale coś w granicach chyba dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa waty, coś koło tego. Natomiast tu dwadzieścia pięć, te kilka watów, nie ma problemu, damy radę. No można jeszcze zobaczyć na dolnej wstędze L S B, to samo jedziemy. Uruchomiony nadajnik, brak mocy prawidłowo. Uruchomiony generator, no tu mamy dwadzieścia dwa waty mocy.
Także radio, a raczej nadajnik, generatory ustawione przyzwoicie, a teraz opowiem coś jeszcze o generatorach w tym radiotelefonie. President George pierwszej generacji jest radiotelefonem wyprodukowanym wybitnie na pasmo C B, czyli pasmo amatorskie nielicencjonowane. Nie ma w tym radiotelefonie żadnych częstotliwości, żadnych kanałów na pasmo krótkofalarskie, tam gdzie jest wymagana licencja. Natomiast albo zazwyczaj w paśmie C B rozmawiamy na górnej wstędze, czyli U S B, i w tak zwanych piątkach. Czyli tu mamy potencjometr nawet z taką zapadką, jest zapadka, ustawiamy w tym miejscu i radiotelefon w tym miejscu, właśnie w tej zapadce, powinien być w piątkach tak zwanych, czyli w systemie europejskim. I teraz proszę zwrócić uwagę, nie wiem, czemu ktoś tak mocno się namęczył, aby podokładać tu jeszcze dławiki w radiotelefonie i zrobić zera piątki, bo rozumiem, że powiedzmy, no w A M-ie, jeśli ktoś rozmawia, no to żeby szybko przejść w A M i w zera, no to można było dołożyć tam jeden dławik do A M-u i po prostu ten radiotelefon przestawić w ten sposób, tak jak ja również czasami robię, że powiedzmy, rozmawiamy sobie na dziewiętnastym kanale w A M-ie, na kanale drogowym i chcemy szybko przejść na przykład, ach, przepraszam, i tu A M robię w ten sposób, że w zapadce mamy zera, czyli nie musimy kręcić potencjometrem, przechodzimy i jesteśmy w zerach. Jeśli chcę rozmawiać na górnej wstędze, przechodzę górna wstęga i powiedzmy tam czterdziestka wyżej, ustawiam sobie dwunasty kanał wywoławczy międzynarodowy i już mam w tej chwili radiotelefon bez kręcenia gałką ustawiony w piątkach, górna wstęga i wyższa czterdziestka. Jeśli chcę przejść oczywiście w A M, robię dokładnie odwrotnie to samo, nie ruszając potencjometru. I teraz proszę zwrócić uwagę, ktoś się bardzo mocno namęczył, aby we wszystkich trzech czterdziestkach zrobić tak, aby radiotelefon był w zerach i niestety nie udało się to przy dolnej wstędze L S B, ponieważ dołożone dławiki do generatorów powodują to, że przestrajamy oczywiście górna wstęga Idzie ładnie, natomiast dolna wstęga już jest rozstrojona i nie można tego zestroić za żadne skarby, ponieważ trzeba by ten przełącznik, bo tu zrobione są zera piątki, po wciśnięciu mamy piątki, normalna pozycja, zwolniony przycisk, mamy zera. I ten przełącznik jest po prostu za krótki, trzeba by przedłużyć ten przełącznik, ponieważ ma za mało sekcji przełączających, aby również prawidłowo zestroić dolną wstęgę L S B. Natomiast, no tak jak powiedziałem, ktoś się bardzo mocno namęczył, ale przecież tu mamy płynną regulację nadajnika. Jeśli pracujemy w A M-ie lub F M-ie, przekręcamy potencjometr w lewą stronę do oporu, no prawie do oporu, ja zazwyczaj zaznaczam, przyklejam malutki taki, o, mój radiotelefon się odezwał, przyklejam malutki paseczek biały z zaznaczonymi zerami, w którym miejscu są zera, po to, żebyśmy mogli wejść. Wtedy mamy jak najbardziej możliwość, jeśli załóżmy, jest dobra propagacja i słychać stacje zagraniczne, zagraniczne nawet na podstawowej czterdziestce, w A M-ie lub F M-ie, to możemy bez najmniejszego problemu przekręcić gałeczkę, jesteśmy w piątkach i już rozmawiamy. Jeśli radiotelefon jest w ten sposób zrobiony, bez najmniejszego problemu wchodzimy w każdą jedną częstotliwość, jaką sobie tylko zamarzymy. No oczywiście robimy to niestety, że tak powiem, na oko, na czuja, bo nie ma w tym radiotelefonie miernika częstotliwości. No ale jest to taka właśnie konstrukcja. No jest to tańszy radiotelefon, więc nie ma się co dziwić, że nie ma wszystkich udogodnień radioamatorskich. No w końcu jest to tańszy radiotelefon, no więc tak został wyprodukowany. No do czego zmierzam? Właśnie do tego, że no, ktoś się namęczył, zrobił no niepotrzebnie kawał roboty, gdzie i tak bardzo ciężko jest to zestroić, a zaraz jeszcze raz pokażę. Teraz mamy lepiej widoczne te generatory. Tu mamy dławiki od pierwszego generatora, tu jest od niego rezonator kwarcowy, tu jest następny generator i też rezonator kwarcowy. No i tu trzeci generator też z rezonatorem kwarcowym. Natomiast aby przestroić radiotelefon w zera, ktoś dołożył tu dławik i tu dławik I tu na tym przełączniku nawet jest karteczka od spodu zera piątki, więc po wciśnięciu mamy piątki, czyli system europejski, pozycja normalna, mamy zero. Dzięki temu przełącznikowi radiotelefon oczywiście przechodzi od razu zera piątki i bardzo ciężko jest to zestroić, ponieważ niestety, ale przy tego typu drutach wiszących przy generatorze, czego się niestety nie robi, no ciężko później zestroić taki generator, bo te częstotliwości później sobie rozpływają się troszeczkę. Nie ma tak dobrej stabilności generator, no ale tak ktoś wymyślił. Podejrzewam, że właściciel tego radia chciałby tak zostawić, żeby mieć taką wygodne, wygodę, albo dla mnie byłaby to niewygoda, bo wolałbym mieć radiotelefon tak zrobiony, aby właśnie potencjometrem płynnie regulować sobie częstotliwość i na potencjometrze pas-, paseczek w końcu w modulacji S S B rozmawiamy głównie w piątkach, a nawet trzynastego jak prowadzimy łączności awaryjne, kryzysowe, to zawsze można gałeczką wejść sobie, ustawić również zera w modulacji S S B, ależ jaki to problem? Żaden problem. No ale ktoś tak zrobił, niech tak pozostanie. Jest dobra propagacja, więc mamy możliwość posłuchania, jak ten radiotelefon w tej chwili odbiera przy modulacji S S B.
Fox cinq Sierra Echo Romeo, Fox cinq Sierra Echo Romeo, à l'écoute sur le vingt-sept cinq trois cinq, vingt-sept cinq cent trente-cinq.
C Q, C Q D X, C Q, C Q D X. De la treinta Alfa Mike Charlie de Zaragoza, noroeste de España, te llama y solicita break, break. Atenta, atenta frecuencia C Q, C Q D X, C Q, C Q once metros. De la treinta Alfa Mike Charlie, Zaragoza, noroeste de España, que llama.
Hello, hello, good morning, hola.
Over, over.
Good morning, good morning.
Good morning, how are you?
Good morning.
Okay, okay, okay.
C Q C Q X C Q C Q D Eco treinta Alfa Mike Charlie, R thirty Division, Zaragoza, Spain. Over, over, standing by, break, break, Q R S Q R S. Breako, breako.
No dobra, nie przeszkadzamy, wobec tego niech koledzy robią łączności po całym świecie, a ja chciałbym życzyć wszystkim jak najdalszych udanych łączności i pozdrawiam.